Hej ludziska, w mam nadzieję znów powracającej serii przeglądów tygodnia. Dziś pogadamy troszkę o tym wszystkim, co się działo przez ten czas ostatni tak naprawdę w Guild Warsie. Serdecznie zapraszam. A zaczynamy tak naprawdę od sklepu premium, gdzie możemy zobaczyć trzy nowe skiny do Szakala przedstawiające lisy. Skiny całkiem fajne, na pewno ciekawie zrobione i to im trzeba na pewno przyznać. Nie zdziwię się, jeżeli będą bardzo, bardzo popularne. Szczerze kupiłbym jednego, a nawet trzy w sumie w paczce, gdyby nie to, że już mam skina do Szakala i to nawet kilkuogonowego lisa. Za tym idzie, nie czuję aż takiej potrzeby zakupu tych lisów, chyba że naprawdę miałbym sporo gemów bądź golda na wydanie. Jednak aktualnie powstrzymam się od zakupu i mimo wszystko zostanę przy tym, co mam. Do gry trafiły też ciekawe, nowe skiny broni Steel Lotus, które są naprawdę piękne. Małe różowe płatki latające dookoła także jasnej różowej broni dają jej bardzo ciekawy azjatycki klimat, co wydaje mi się świetnie pasuje do ogólnego założenia Kanty, takiej różowej, mocno takiej kontrastowej, dosyć egzotycznej dla typowego Tyryjczyka, którego mogliśmy poznać tak naprawdę przez cały okres gry. Uważam, że dla wielu postaci te skiny broni będą tymi jedynymi, które wyciągną z tych postaci naprawdę potężny potencjał, bo już teraz można, oglądając różne postacie w grze, zobaczyć, jak ludzie w dosyć niesamowity sposób tworzą nowe wyglądy, opierając się właśnie na tych skinach. W skrzyniach Black Lion z nowości jest plecak Jade-Techowy, który jest naprawdę bardzo ładny i powiem szczerze, fajnie jakby mi wleciał w tych skrzynkach, o co zapewne będę się starał w najbliższym czasie. Mniej nowy, ale równie piękny jest skif do Skifa, którego już udało mi się zdobyć, o dziwo nawet za pierwszym kluczykiem, a którego wam naprawdę polecam, bo wygląda fenomenalnie. Wygląda dosyć inaczej od tych skinów, które do tej pory widzieliśmy, a miejmy nadzieję, że przyszłe skiny będą jeszcze bardziej odmienne, prezentując na przykład bardziej europejski klimat, czego jestem wielkim fanem. Czy może skin do Skifa, który z wyglądu przypominałby Drakara, to także z chęcią bym zobaczył w grze. Z nowości w grze wystartował sezon pierwszy epizodu pierwszego, świetny powrót do wspomnień dla starszych stażem graczy, jak i miły gest w stronę graczy, którzy nigdy w sezon pierwszy nie mieli okazji zagrać. Razem z powrotem sezonu pierwszego można spodziewać się wielu powracających, jak i nowych skinów, więc warto logować się i grać w nowe, stare epizody. Przed usprawnieniami nie uchronił się także system fishingu, który dostał nowy klawisz funkcyjny w przypadku wyciągnięcia wędki, przenoszący nas do zakładki przynęt, jak i nowy dźwięk informujący o wyczerpaniu się przynęty lub wabika. Dodano także nowych sprzedawców ryb i sprzedawców zaopatrzenia w różnych miejscach w Tyrii, którzy sprzedają przynęty preferowane przez ich lokalne ryby.
Do tego wszystkiego fajnie wspomnieć fakt, iż ArenaNet zapowiedziała, że będą przyszłe dodatki i to nie koniec Guild Wars 2. Twórcy nareszcie się uwolnili od wątku smoków, prowadzonego praktycznie przez 10 lat gry. Dodatkowo pracują nad kolejnym sezonem Living World, osadzonym w kancie z nową mapą. Czy to dobrze? Zawsze lubię Living Worldy, jednak to, że były oddawane za bezcen, przez co nie zarabiali z nich tyle, ile powinni, a tak naprawdę o wiele mniej, sprawiało, że martwiłem się o przyszłość tej gry. I szczerze mówiąc, im dłużej myślę o tym dodatku, tym więcej ciekawych pomysłów mam, co bym dokładnie chciał w nim zobaczyć. I myślę sobie, że pewnie na dniach, prawdopodobnie tygodniach, jak wszystkie myśli ładnie sobie zbiorę, nagram osobny film, w którym pogadamy o różnych pomysłach, spekulacjach, co ciekawego mogłoby się pojawić w nowym dodatku. Niemniej to już koniec tego materiału. W fazie produkcji jest, myślę, fajna seria, która przyda się nowym graczom. Jednak przez ostatnio sporo obowiązków w życiu mam troszkę mniej czasu na nagrywanie, co zapewne widać. Lore stoi jak stało, dlatego nie obiecuję, ale postaram się, by to wszystko bardziej ruszyło z miejsca. Dziękuję, że oglądacie i w sumie bardzo ważna rzecz, mamy już 1000 subskrypcji na kanale, a to dzięki Wam. Dziękuję jeszcze raz. Mówi do Was Sizu, hej.